Ja, ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję, ślubuję, służyć wiernie narodowi, chronić ustanowione, nawet, nawet narażeniem życia, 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 życia.
Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm, oddział prewencji Olsztyn był, jest, będzie na fali, siła, honor, odwaga, biały kask, czarna pała, oddział prewencji Olsztyn i wszyscy na kolana. Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm, jesteśmy najlepsi, tu nie trzeba analiz, siła, honor, odwaga, biały kask, czarne moro, oddział prewencji Olsztyn i wszystko pod kontrolą. Zwykli ludzie, a jednak mali bohaterzy, nie wierzysz, śmiejesz się, a gdy ty śpisz spokojnie, on żegna się z rodziną, jakby szedł na wojnę, zakłada czarny mundur i żółtą kamizelkę, sznuruje mocno buty, pistolet bierze w rękę, wychodzi na ulicę i w myśl roty ślubowania miasta Warmii i Mazur codziennie ochrania, naraża swoje życie, byś mógł spokojnie zasnąć, wypłaty bierze tyle, że ma ochotę trzasnąć drzwiami, wyjść i nie wracać, co dzień przed służbą ma moralnego kaca. Co ja tu kurwa robię? Czy ktoś mi odpowie? Czy za te marne grosze warto narażać swoje zdrowie? Jak to zarabiasz trzy tysiące? Przecież tak piszą w gazetach. Gdybyś trochę pomyślał, to może byś wiedział, że ja biorę półtora, a sześć bierze komendant i z tego wszystkiego wyliczana jest średnia. Ja pożyczam od kumpli dwie po uszy w kredycie, nie starcza na jedzenie, a gdzie tu godne życie? I wszyscy obiecują, że to się w końcu zmieni. Ja jestem policjantem, nie ze mną te numery. Jak sam nie zapracuję, to nikt niczego nie da. Reprezentuję władzę, a w domu piszczy bieda. Coś chyba trzeba zrobić z wami, politykami. Do czego to doszło, żeby w Polsce stróż prawa zamiast prawa przestrzegać, zmuszony był je łamać. Nigdy nie ma go w domu, już nie cieszy się słońcem, zapierdala na lewo, żeby związać koniec z końcem. Walczy o godne życie, to właśnie jest wspaniałe, że w tym nierównym boju on nigdy nie ustaje i nigdy się nie podda i nie przestanie walczyć, nawet kiedy martwego odniosą go na tarczy. Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm, oddział prewencji Olsztyn był, jest, będzie na fali, siła, honor, odwaga, biały kask, czarna pała, oddział prewencji Olsztyn i wszyscy na kolana. Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm, jesteśmy najlepsi, tu nie trzeba analiz, siła, honor, odwaga, biały kask, czarne moro, oddział prewencji Olsztyn i wszystko pod kontrolą. Pojechał do Mikołajek, miał tam być dwa miesiące, a już nigdy nie wróci, zostawił przyszłą żonę. Strzelanina w parze, on na służbie miał pecha, bo człowiek nigdy nie wie, co za chwilę go czeka. On gonił sprawców, a to jego dorwali. Padł strzał, jedną kulą go ten skurwysyn powalił. On upadł na ziemię, a pod nim krwawa plama. Do końca wypełni słowa roty ślubowania. To zginął nasz kolega w bezsensownej śmierci, a marzył o rodzinie, aby mieć własne dzieci. Pożegnał się z życiem, u bram małego miasta nie zobaczy już nigdy, jakiego syn dorasta. Nie zdążył się pożegnać, zostawił płaczącą wdowę, bo śmierć ma wliczoną w ryzyko zawodowe. Miał pogrzeb na koszt państwa i pośmiertny awans. Ból w sercach bliskich A przesłanie dla was: obudźcie się ludzie i przejrzyjcie na oczy. Jesteśmy tacy jak wy i może to was zaskoczy. Reprezentujemy Olsztyn, tutejszy oddział prewencji. Codziennie walczymy z duchem szarej eminencji, aby wasze dzieci, wychodząc do piaskownicy, wracały później do domu, a nie wprost do kostnicy. Jesteśmy w tym najlepsi, pierwsze miejsce w kraju, lecz tego, co robimy, statystyki nie oddają. Czasami jest ciężko, a czasem jest lajtowo. Nie wychylisz się zbytnio, muru nie przebijesz głową, nie przeskoczysz przepisów i tych, co je pisali, choć nie raz masz ochotę nie jednemu przywalić, to musisz tulić pysk i czekać na rozkazy. Komendanci główkują, a ty otwierasz głazy, ty leczysz kontuzję, oni liczą profity. Jeśli już tu pracujesz, to nie licz na zaszczyty. Tak długo to potrwa, dopóki tam na górze nie pojmą, że na dole również pracują ludzie, którzy przez całe życie w tę służbę wkładali opanowanie, perfekcję i profesjonalizm. Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm. Oddział prewencji Olsztyn był, jest, będzie na fali, siła, honor, odwaga, biały kask, czarna pała, oddział prewencji Olsztyn i wszyscy na kolana. Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm. Jesteśmy najlepsi, tu nie trzeba analiz. Siła, honor, odwaga, biały kask, czarne moro, oddział prewencji Olsztyn i wszystko pod kontrolą.
Tokarza jeden, między numerem jeden a pięć chuligani zabrali kobiecie dziecko z wózka i bawią się w berkach.
Kurwa, w grobie będę spokojny. Ja chcę do biura! Ja chcę, kurwa, do biura!
No pierdol się, bo zawołam policję.
To ja jestem policja.
Jeszcze tu kurwa wró... Bień! Jeszcze tu kurwa wrócimy! Z Olem!
Poświęcamy swoje życie prywatne po to, żeby taki jeden bandzior z drugim wiedział, że nie robi pewnych rzeczy bezkarnie. Że zawsze może ktoś o szóstej rano drzwi zapukać, a jak na pukanie się nikt nie odezwie, to te drzwi wypierdolić.
To jest ballada o wiernym psie, lepszego Warszawa nie znała. Cała ferajna bała go się i bardzo go szanowała. Jednego pana w swym życiu miał i wierny był swoim zasadom. Zbirów w kajdanach za kraty słał i nigdy nie splamił się zdradą. Na ciężkiej służbie wśród wielu ran zdrowie i miłość utracił. Posłuchaj teraz, jak jego pan mu za tę służbę odpłacił.
Żył w pewnym mieście, kawałek stąd, facet, co zwali go Mirem. Reprezentował partię i rząd, lecz pospolitym był zbirem. Sypnął go kumpel, co sobie chciał legalnie skrócić odsiadkę. Mówił, jak Miro szmal brudny prał i czym handlował z półświatkiem. Gdy się rozeszło po mieście to, wściekła się Mira kompania. Świadek już w celi gościa ma co, nowe dyktuje zeznania. Za późno, żeby milczeć jak grób i liczyć kolejne lata. Jutro na kracie znajdą cię lub sam z siebie zrobisz wariata. Wymyślaj bzdury, od rzeczy pleć, najgłupiej jak tylko potrafisz. Na przykład, że najwierniejszy pies był zdrajcą na żołdzie mafii. To prawie koniec ballady tej, więc puentę wysnuć wypada. Że nie da rady najlepszy pies szajce, co w rządzie zasiada. Trzymaj się, Sławek, wiemy, że ty wiesz, gdzie przebiega granica. Zna i szanuje prawdziwe psy każda warszawska ulica. Zna i szanuje prawdziwe psy.